Zamiast wycinki przydrożnych drzew, zachowanie tych starych i dosadzanie nowych. Taką ideę przyjęli 5 lat temu mieszkańcy Woryt. Rok później na dwukilometrowej drodze prowadzącej z Gietrzwałdu do ich wsi powstał Park Kulturowy Warmińska Droga Krajobrazowa. Kilka lat temu w Polsce było to pionierskie działanie. Dziś mieszkańcy wsi przyznają, że był to strzał w dziesiątkę i do podobnych decyzji namawiają innych.
Dwukilometrowa trasa prowadząca z Gietrzwałdu do niewielkiej miejscowości Woryty. Tu od 4 lat drzew przy drodze nie wycina się. Dosadzane są natomiast nowe.
Co roku były wycinane drzewa. Znikały z tej alei kilkanaście, kilka drzew rocznie. I cała praca jakby tylko na tym polegała.
Nie zgodzili się na to mieszkańcy wsi. Zdecydowali się chronić warmińską historię, bo przydrożna aleja jest częścią tej krainy.
Aleje były sadzone w celu wyznaczenia tej drogi, ochrony podróżujących. Trzeba pamiętać, że wtedy to były często wozy konne z prowadzonym inwentarzem, one się poruszały dosyć wolno, a zimą ta aleja po prostu wyznaczała tą drogę.
Chronimy zabytki często wbrew woli mieszkańców, którzy albo tego nie doceniają, albo uważają, że to jest jakiś przepis narzucony z zewnątrz. Tutaj jest sytuacja inna. Mieszkańcy musieli taką decyzję samodzielnie podjąć.
Pozytywny odzew ze strony samorządu pozwolił na stworzenie parku kulturowego Warmińska Droga Krajobrazowa. To rozwiązanie pozwala na to, by mieszkańcy decydowali o losie alei. Jej otoczenie jest teraz zadbane, przybyło około 100 nowych drzew, które co jakiś czas są pielęgnowane przez specjalistów.
Każda inicjatywa mieszkańców, która prowadzi do rozwiązywania problemów, które dotyczą tychże mieszkańców, z całą pewnością jest popierana przez samorząd.
Inicjatorzy modelu gietrzwałdzkiego promują swoje działania wśród innych gmin. Liczą na to, że ich sposób na ochronę krajobrazu podchwycą inni.
Zastanowimy się z radnymi nad naszymi wioskami mazurskimi, które jeszcze nie straciły swojego charakteru.
Podobnych dróg na Warmii jest więcej. Niewykluczone, że także one zostaną objęte ochroną.
Gdy będzie wsparcie unijne na te cele, myślę, że kolejne drogi będą warmińskimi drogami krajobrazowymi.
Jedyną wadą, jaką wymieniają specjaliści, jest ze względów bezpieczeństwa wydłużenie czasu przejazdu przez drogę.
Mamy do czynienia z ograniczeniem prędkości z 90 do 60 czy 50. Na odcinku 2 km to są 2 minuty.
Zalecają w tym czasie otworzyć okno i podziwiać zachowany warmiński krajobraz. Anna Wałkanis, informacje.